Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Agnieszka Wojtala, Clarity Studio. Moi drodzy, dzisiaj witam Was w filmie o singlach. E, to nie znaczy, że to jest film tylko dla singli. Mamy sobie dzisiaj takie ważne pytanie. Ja spróbuję według mnie, e, mojego rozumowania odpowiedzieć Ci na pytanie, czy e, bycie singlem, e, w ogóle co to znaczy i czy to jest e, świadomy wybór, czy tylko po prostu realizacja jakiegoś programu, realizacja pewnego mechanizmu obronnego, który my w sobie nosimy. Także zapraszam. Moi kochani, żeby rozpocząć dzisiejszy film, to po prostu sobie sięgnęłam, rozumiecie, do definicji singiel, tak? Bo to takie w ogóle mało polskie słowo, prawda? W ogóle nie polskie. Więc czytam sobie, że singiel definicja, poza tym, że to jest krążek, <laughs> wiecie, C D, taki singiel muzyczny, to singiel oznacza osobę samotną, człowiek, który mieszka w pojedynkę, no bo single to jest pojedynczy, tak? Czyli osoba, która mieszka w pojedynkę, osoba, która nie jest w związku. I teraz, kochani, ja sobie tak to pomyślałam. Zobaczcie, jak to y, biologia mówi. Biologia zawsze dąży do, y, do pomnażania, do tego, żeby był, e, żeby była prokreacja, żeby gatunek przetrwał. Więc biologicznie można powiedzieć, że to nie jest, no nie jest okej, tak? To w cudzysłowie nie jest okej. To jest coś, coś takiego, co się zadziewa, co nie jest jakby w zgodzie właściwie z biologią, z naturą. Ja w swoim życiu byłam singlem. Przez trzy lata wydarzyło mi się coś takiego, że byłam osobą zdeklarowaną singielką i powiedziałam sobie takie coś, że, że po jakby dwóch związkach, które odcisnęły piętno, że tak powiem, emocjonalne na mnie, to ja sobie powiedziałam, mówię, nie hu, hu, mówię po prostu siedzę na tyłku i patrzę się w siebie. Zaglądam w lustro, patrzę sobie w oczy i mówię, o co kurde chodzi, <laughs> tak? O co chodzi? I ten czas przeznaczyłam właśnie na analizę siebie. Ja wróć sobie do filmów, jeżeli ten temat Cię interesuje. Tutaj dam Ci też przypominajkę, dlaczego nie warto wchodzić zaraz ze związku w związek. I chyba było też coś o samotności, że, że jest to błogosławiony czas, a nie przekleństwo. Ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj chciałabym, zerkając chwilkę na kartkę, chciałabym odpowiedzieć Ci na pytanie właśnie, czy bycie singlem to jest Twój świadomy wybór, czy Ty to robisz świadomie, tak jak ja właśnie wtedy na te trzy lata, czy jest to jakiś podświadomy program, który wydaje Ci się, że jest jakby Twój i że robi Ci dobrze, natomiast tak naprawdę to jest tylko ucieczka od skonfrontowania się z, z pewnymi wyzwaniami życiowymi, e, albo po prostu takie rozwiązanie, taki mechanizm obronny, który ma Cię chronić przed lękiem. I teraz Co to są za lęki? Lęk przed byciem porzuconym. Jeżeli w Twoim życiu na przykład zdarzyło się coś takiego, że zostałeś porzucony czy porzucona przez partnera czy partnerkę, jeżeli, znaczy raczej takie coś wydarzyło się też w Twoim dzieciństwie, może w Twoim okresie tej młodzieńczości, tak? Czyli na przykład jakiś chłopak Cię zostawił, powiedział, tak jak mnie kiedyś chłopak powiedział, znudziłaś mi się, po prostu wow. To może być też tak, że ja tu już tak głębiej zaglądając na przykład w dzieciństwo, to może być też tak, że rodzic Cię zostawił, porzucił. A może być też tak, że miał inne dziecko potem, szybko, jedno po drugim i Ty zinterpretowałeś to, że ta uwaga nie idzie teraz na Ciebie, więc jesteś porzucony. Więc od takiego porzucenia, które my sobie gdzieś tam interpretujemy, ale my to tak odczuwamy, więc no to tak, tak jest. No ale co ten rodzic nasz, na, nasz miał zrobić? No pewnie nie miał wielu możliwości. Poprzez fizyczne naprawdę takie porzucenie, tak? Czyli y, nawet jeżeli zdarzyła się w Twoim dzieciństwie czy w, w młodym wieku, a może nawet i później, śmierć rodzica, to Ty też możesz mieć do niego żal, że on Cię porzucił, że on Cię zostawił. No, oczywiście odpowiadamy sobie na pytanie, czy to, czy to jest adekwatne stwierdzenie, tak? Czy że zostałeś porzucony wtedy. Ale możesz mieć takie odczucie i odczucia nas prowadzą, a nie logika. Więc jeżeli masz odczucie, tak, znaczy taki lęk przed tym, że zbliżysz się i ktoś cię porzuci, no to oczywiście, że będziesz mieć też, albo możesz mieć, powinnam raczej tak powiedzieć, że możesz też mieć lęk przed bliskością. Bliski mi temat, bo y, to jest tak, masz rodzica, którego kochasz, który przebywa z tobą, jest z tobą, opiekuje się tobą, ale zdarza się taka sytuacja, y, że znika, nie ma go, nie ma go, po prostu go nie ma. I ty zastanawiasz się potem, no to chwila, no to, mm, to kim ja jestem dla tego rodzica? No to, to jest blisko, a za chwilę będzie nic. I to też może być y, dla Ciebie takie wspomnienie tego, że lepiej być tym wolnym i niezależnym, czyli żyć w pojedynkę, czyli nie być zależnym od czyjejś obecności, bo czyjaś obecność bądź jej brak wpływa na Twoje samopoczucie. Na to, czy Ty czujesz się wartościowy, wartościowa, kochany, kochana, potrzebny, potrzebna, widziany, widziana. Wow! Więc Ty mówisz, ja to chrzandolę, ja nie chcę więcej przez to przechodzić, bo zostałem porzucony albo raz a porządnie, albo Regularnie się to zdarzało, że na przykład rodzic cię zostawiał, bo musiał gdzieś iść, bo coś, no nie wiem, cokolwiek. To ty potem mówisz, o kurde, mm. Więc albo możesz być zdeklarowanym singlem, po prostu, że ty chcesz i koniec, że nie wchodzisz w związki, a jeżeli wchodzisz, to tylko tak na krótko, na jakiś tam seks, na jakieś tam krótkie zbliżenie, ale nic tak, żeby tam budować coś na trwałe, bo możesz mieć właśnie taką traumę z, związaną z tym porzuceniem, tak? I y, nieświadomość tego, no myślę, że jednak powoduje, że no, możesz czuć się nieszczęśliwy po prostu. Nieszczęśliwy na dłuższą metę, bo biologia będzie chciała dążyć do swojego. Więc tutaj, jeśli mówimy o na przykład medycynie germańskiej, która jest mi bliska, no to tutaj jest też ta utrata terytorium. Jest ta utrata terytorium, utrata kogoś bliskiego, więc my, bycie porzuconym i my możemy bać się po prostu wchodzić, czasami możemy wchodzić w takie stany depresyjne, że my nie czujemy się wartościowi, godni, że w ogóle już jest koniec świata, nie? I my nie wchodzimy, bo nawet nie dajemy sobie szansy ani cienia nadziei, cienia możliwości, że coś się uda, że będziemy szczęśliwi. Bo ciągle boimy się, że ktoś nas zostawi. Napisałam sobie jeszcze, że związek miłosny to jest cierpienie, nieszczęście, podporządkowanie i uległość. Czyli właśnie możesz mieć też takie doświadczenie, na przykład z obserwacji swoich rodziców, gdzie jeden rodzic był bardzo podległy drugiemu, gdzie może była przemoc, gdzie może było bicie, gdzie było może maltretowanie, znęcanie się. To może twój mózg, mózg, tak, w obronie twoich emocji i twojej istoty może zdecydować za ciebie. Podświadomy program, wewnętrzne, tu pokażę, bo tu nie widać, wewnętrzne, skrzywdzone dzieciątko, które pamięta ten, ten ból, pamięta to wszystko, ono może nie chcieć tego odtwarzać po prostu. I powiem Wam, że yy, tutaj w momencie, kiedy widzimy cierpienie naszego rodzica, no to my naprawdę tego nie chcemy powtarzać, a boimy się, że to się nam wydarzy w naszym życiu, bo to jest kształt. Związki miłosne naszych rodziców w pewien sposób mm, pokazują nam, jak my, jak będzie wyglądała nasza przyszłość, tak? My możemy chcieć zrobić albo na odwrót, jeżeli to była tragedia, albo możemy nieświadomie kontynuować tą drogę, albo możemy znaleźć takie rozwiązanie, to ja w to nie wchodzę, ja w ogóle tego nie chcę. Moi drodzy, i te osoby, które, to się zazębia teraz to, co powiem, te osoby, które są singlem, jestem singlem, żyję w pojedynkę, Walczę o swoją wolność, walczę o swoją niezależność, bo przy byciu, bo będąc wolnym, wolną, niezależną, nie mam nikogo nad sobą, czyli może był jakiś taki autorytet, może ojciec, może matka, twarda ręka, może dziadek, ktoś. I ty tak walczysz o tą swoją wolność i nie chcesz po prostu, nawet nie chcesz się próbować, jakby inwestować swojej energii, swojego czasu w związek, bo po prostu nie. Bo nie chcesz po raz kolejny, ja powiem duże słowo teraz, ale jest mi ono też bliskie z mojego doświadczenia, że w momencie, kiedy ty się podporządkowywujesz komuś, dostosowywujesz się, to całkowicie zatracasz siebie. I to jest tak silny lęk przed utratą siebie. Przed, to jest, to jest dosłownie, jeśli zostanę tam dłużej jeszcze minutę w tym związku, w tym partnerstwie, to ja umrę wewnętrznie. To jest taki moment, jakby ta dusza miała po prostu z ciebie wyjść i jesteś tylko zombiakiem. Chodzisz jak sterowany robot. To jest taki lęk. Więc ja bardzo dobrze to rozumiem. Natomiast dzisiaj chcę, jeżeli jakiś masz problem z tym, tak? Bo są single, którzy w ogóle powiedzą, co za brednie jakieś ona opowiada, w ogóle nie mam z tym problemu. To zostaw to w ogóle, idź swoją drogą tak, jak jest ci dobrze. Nikt ci nie każe tutaj nawracać, ani nie mówi, że to jest jakieś normalne, nienormalne, dobre, niedobre. Rób tak, jak czujesz, bo to jest twoje życie, twój wybór i nic mi do tego. Natomiast jeśli są osoby, które są, ale nie czują się w tym jakoś tak dobrze, a jestem, bo już przywykłem, bo już przywykłam, wolę się spotkać tutaj z kimś w restauracji, tu mi ktoś kawkę postawi, tu obiadek, tu może jakiś seksik się tam trafi, jakiś taki e, niezobowiązujący. Mm, jest win-win, jest wygrany, wygrana, nie? I, ale jeżeli masz z tym problem, bo przyzwyczaić się można, ale wewnątrz siebie, ja się pytam, co ty czujesz wewnątrz siebie? Ja chcę ci zadać to pytanie. I zadaj sobie je teraz właśnie. Czy naprawdę bycie singlem, czy je życie w pojedynkę jest tym, czego ty chcesz naprawdę? Czy ty chcesz naprawdę tak spędzić resztę życia? I ja cię nie straszę. Ja tylko pytam ciebie, czy ty tego chcesz? Czy ty tego chcesz? Bo my w życiu dostajemy to, czego potrzebujemy, tak? Czyli jeżeli masz w sobie lęk przed tym czy przed tym, masz jakiś program, to bardzo często życie ci właśnie yy, pokaże, okej, no to bądź sobie teraz sam, sama. Ale ty wewnątrz czujesz, że mm, to nie jest jednak coś, co cię uszczęśliwia.
I zobacz, jeżeli idziesz taką drogą już długo, to zobacz, czy, mm, czy już nie przyzwyczaiłaś, nie przyzwyczaiłaś się do tego. Ja, ja mam bardzo dużo takich y, osób, które teraz przychodzą mi na myśl. Wspaniałych ludzi. Istoty cudowne, serdeczne, wspaniałe. A tak poharatane właśnie, z takimi gdzieś wewnętrznymi e, przekonaniami swojego właśnie wewnętrznego skrzywdzonego dziecka, że nie wejdą w relacje, a byłyby fantastycznymi partnerami, partnerkami. A co jeszcze Ci powiem ciekawego, to jest to, co też się rzuca, że jesteś singlem, jakby nie masz dzieci jeszcze, tak? To zobacz, czy bycie singlem nie jest też taką wymówką na to, żeby nie mieć dzieci. W cudzysłowie wymówką. Bo program, to, że nie posiadasz dzieci, nie masz dzieci, nie chcesz mieć dzieci, to jest dosłownie to samo pytanie, czy to jest wybór twój świadomy, czy podświadoma, podświadome jakieś takie pragnienie realizacji jakiegoś programu ochronnego. Więc single zazwyczaj tak się zabezpieczają, nawet jeżeli gdzieś tam wchodzą w jakieś intymne relacje, jakieś spotkania seksualne, to zabezpieczają się na tyle, żeby tego dziecka nie było. Więc zobacz, jak, dlaczego ty nie chcesz mieć dzieci? Dlaczego ty chcesz budować dom sam, sama? Jaki był twój dom? Jaka była twoja rodzina? Z czym ci się kojarzy bliskość? Z czym ci się kojarzy związek? To musi być cierpienie. To musi być cierpienie, to musi być jakaś trauma zapisana, która jest tak silna, że tak jak mówię, jeżeli masz takie pragnienie być z kimś, ale jednak boisz się tego, to znaczy, że masz traumę w tamtym, w tamtym obszarze. I e, ja zachęcam Cię do pracy z tym tematem. Naprawdę, zachęcam Cię do pracy, bo jesteśmy tak pięknymi istotami i uważam, że to yin i yang, i, i, i yin i yang, czyli ta, ta, ta energia tej wody, tego ognia, tego co żeńskie, tego co męskie, to jest tak piękne. To do tego tańca życie w moim odczuciu nas zaprasza. Tylko pytanie, czy my przełamiemy lęk. A nawet jeżeli jesteś taką osobą, która teraz mnie słucha i powie, no dobra, dobra, ja byłam singlem, singielką, weszłam w związek i znowu dupa, znowu się posypało. To ja powiem, hello, witaj w klubie. <laughs> I teraz odwodzę Cię do odcinka, który nagrałam wcześniej. Posłuchaj go sobie, bo jeszcze coś, jeszcze czegoś musisz się dowiedzieć na, na swój temat, dobra? Oczywiście też tam Ci przypominajkę tutaj. Jeszcze czegoś musisz się o sobie dowiedzieć. No i to będzie piękna podróż w głąb Ciebie, do której nieustannie Was wszystkich zapraszam.
Dziękuję, kochani, za dzisiejsze spotkanie. Oczywiście, jeżeli ten film był dla Was wartościowy, no to łapki w górę. Zachęcam Was do subskrypcji również mojego kanału. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Jesteście moją radością. Cieszę się, że, że mogę do Was mówić chociaż w ten sposób, poprzez kamerkę i że mój dzidziuś śpi i zdążyłam. <laughs> Hejo! Super! Idzie nowy, słuchajcie, kochani. Czasem wywraca do góry nogami, ale tak jak wyjście z singielstwa jest wyjściem, w, yy, przepraszam za to słowo, ale wiem, o czym mówię, również z pewnej strefy komfortu, e, przejściem przez e, dosłownie, to jest tak jak oglądałam taki film ostatnio właśnie o, o tym Morzu Czerwonym, o zobaczcie, nawet, nawet sukienka. Przejście przez to Morze Czerwone, nie? Mojżesz po prostu popatrzył, jest taki film na Netflixie, jakiś taki Exodus, nie wiem, chyba tak, nie wiem, nie pamiętam. A on zobaczył i mówi, kurczę, no jest dupa, no jestem tutaj z milionami Hebrajczyków, no jakoś muszę z nim gdzieś przejść, uciec, tak? No i kurczę, tylko jest morze, nie? Tylko jest morze. Jest to odwaga, jest to też zaufanie, że, że, że zostaniesz poprowadzony i poprowadzona. Po prostu w to, w to, co dla ciebie najlepsze. Czyli w bycie istotą w pełni swojej okazałości, w pełni swojego potencjału. I dalej mi się wydaje, że samotność nie jest, nie jest naszą drogą. Nie jest naszą drogą. Ale oczywiście niektóre dusze sobie taką drogę wybierają, więc znowu nic mi do tego. <laughs> Jesteś królem, panem, panią i królową swojego życia. I tak prowadź swoje życie, tak podejmuj, takie decyzje i wybory podejmuj, e, które są zgodne z tobą. Ja nauczyłam się już teraz pytać, e, dlaczego podejmuję taką decyzję? Czy to jest z powodu lęku, czy z powodu takiej pewności siebie, tak? Że, że okej, że to jest dobre, nie? E, chociaż i tak nieraz mnie to gdzieś tam wyprowadziło na manowce, ale e, nauczyło mnie znowu czegoś, czyli brr, nie poddawaj się, nie poddawaj się, wychodź ze swojej strefy komfortu, jeżeli chcesz się zdecydować, odwagi, zaufania, uważności i przede wszystkim konfrontacji, się, konfrontacji ze swoimi lękami, że y, to, co często ty spotykałeś, czy spotykałaś do tej pory w twoim życiu, to nie była twoja świadoma decyzja. To była decyzja twojego wewnętrznego, skrzywdzonego dziecka. I naprawdę ja bym, od... ja wiem, że ja mówię o istocie, która jest w tobie i w pewnym sensie jest tobą, ale ja bym to rozdzieliła. O wewnętrznym dziecku. Jeżeli chcecie posłuchać, to e, no, jestem przygotowana, także dajcie znać najwyżej w filmie, w komentarzu, czy w jakiejś prywatnej wiadomości, żeby nagrać film o właśnie o wewnętrznym dziecku, jak to rozpatrywać, jak to na to patrzeć, jak ja to widzę, jak ja tego doświadczyłam, doświadczam i jak z tym po prostu popracować, żeby to, no, żeby to nie było jakieś rozdwojenie jaźni. <laughs> Okej? Dobra, do zobaczenia, kochani, następnym razem. Całuję Was bardzo serdecznie.